Nie, kurwa, przerzuć, przerzuć go do nas. Chwyć go.
Wiem o tym. Dzień dobry, widzieliśmy, że pan sam siedzi, więc e, może ja zaproponuję e, teleporadę. Jestem z firmy e, Nie udław się.
Nie, nie, nie.
Nie, nie chciałby pan może teleporady?
Wilczeechoo, Wilczeechoo.
Świetna sprawa, w każdej kwestii jesteśmy w stanie panu pomóc.
Wilczeechoo. Wilczeechoo, proszę, zweryfikuj mnie, zweryfikuj mnie, proszę cię. I'm begging.
Ale, ale co mam ci zweryfikować? Nie rozumiem, o, o co panu chodzi. E, Mam skontaktować się z jakimś specjalnym działem?
Nie wiem, jesteś trans?
E, nie zadajemy pytań o moich prywatnych preferencjach i w ogóle. E, czy jest kwestia, z którą mogę panu pomóc?
Nie, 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 ja tylko sobie po prostu siedziałem na tym, e, na, e, na kanale, normalnie sobie tak.
Głosił.
Po prostu.
No więc nie chciałby może pan jakiejś... Kurwa, nie ten przycisk. Więc nie chciałby pan jakiejś e, te porady może, albo jakiegoś problemu, nie wiem, do rozwiązania pan nie ma, albo porozmawiać o Bogu na przykład, coś mamy taki dział Jehowych akurat u nas w firmie.
Nie, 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 podziękuję, podziękuję. Ja chyba, ja chyba idę po piwo.
To było tak.